Startuję. Nara.
Cytryna spleśniała cała. Włochata, szara. Chinese is easy.
Podobny do Fremizota. Siary, zestaw. Jakie zeszyty wybrać? Walnąć waszą siostrę, jak was wkurza. Fajne, praktyczne.
Praktyczne.
O Jesus Maria. To jest jedno z moich zwierząt.
Które lepsze? A i tak biorę dwa.
Co się pytałem? Back to school.
Nam się już nie chce tutaj być.
Mama się załamała. Ja nie mogę. A ty co się śmiejesz?
Drama one.
He!
Yo!
Łecz! Witam wszystkich na naszym kanale. Dzisiaj będziemy nagrywać pierwszy filmik z serii.
Back to school.
Dokładnie tak, także zapowiada się bardzo ciekawie. Na Instagramie się też was zapytałam, jakie sklepy najbardziej polecacie, jeżeli chodzi o akcesoria szkolne i dla młodszych, i dla starszych, bo jak wiecie, ja teraz będę szła na studia. Wybieram się na studia dziennikarskie. Raczej jest to bardziej humanistyczny profil, także jest mi potrzebne, myślę, sporo rzeczy, żeby robić notatki. Sama nie wiem, jak wyglądają studia, bo to będzie mój pierwszy rok, także pewnie się zaopatrzę w dużo niepotrzebnych rzeczy, ale na tym to właśnie polega!
Jedziemy gdzie? Ja jedę dopiero do szóstej.
No, także duża dziewczyna już z Martyną, ja pamiętam, jak ona do pierwszej się szykowała, nagrywaliśmy filmik wyprawka dla pierwszoklasisty, no po prostu jak ten czas leci, masakra. A ja mam bałagan z tyłu. O, znalazłam moje majtki z Victoria's Secret z diamencikami, zgubiłam je jakiś rok temu. Miałam takie, no kurde, jak można gacie zgubić, ale finalnie okazało się, że były w starym jakimś worku. A słuchajcie tego, lecimy do Tediego i robimy sobie przy okazji rajd rowerowy. Mam tutaj worek, Martyna ma plecaczek, także lecimy po rowery. Teraz przejście, uwaga.
Trying to give the world some hope, so to the dark I'll cast art.
Jesteśmy już.
Hope it lights the way, brightens your yesterday. Life's been dark and y'all can see I've had a lot to say.
No, ale jeszcze przed nami droga rowerem, także... Siema! To jest mój rower, moja różowa strzała, a to jest miętowa strzała Martyny.
Gee, I feel I can't afford it. Talking about I need direction. Somewhere where is yours? I've had mine and it's the only thing that I've been.
Jesteśmy przed sklepem, do którego najbardziej chciałyśmy przyjść dzisiaj i Martyna przez całą drogę była naszym głośnikiem i śpiewała piosenki. Od piosenek ekipy, po jakiegoś mister Polska, Złote Tarasy, a jeszcze Watermelon Sugar się przewinęło, jeszcze z TikToka ta tu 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 ru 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 tu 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 ru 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 tu tu tu.
Tu, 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 tu.
Także nieźle. A teraz wchodzimy do sklepu. Jeszcze Martyna tutaj sobie ogląda jakieś foremki. Robisz mydełka, tak?
Będę, będę robić mydełka i kupię sobie takie foremki.
Z początku znalazłyśmy takie zakładki na ołówki.
Nawet do sklepu nie.
Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja tak zawsze mam, że jak mam ołówek, to zawsze mam ochotę odwrócić go i ścierać końcem, a zazwyczaj ta gumka na końcu ołówka jest po prostu cała zmarnowana. Tu są takie fajne za pięć złotych. Z Martyną po prostu bierzemy na spółę, pół weźmiesz ty i pół ja, bo w sumie tego jest tutaj bardzo dużo. Myślę, że na spokojnie to starczy na dobre kilka lat.
Naprawdę pokazać, że chcecie to?
Nie wierzę, co my robimy. Takie ładne organizery. To mi się bardzo podoba i chyba nawet to wezmę, bo to na kserówki, na studia w sumie by się przydało. Za piętnaście złotych. No, ładne. Tutaj są jeszcze takie większe zestawy tych mazaków. Taki piórnik pamiętam miałam w pierwszej albo w drugiej, albo w sumie i w pierwszej, i w drugiej klasie podstawówki. Najgorsze jest to, że w tym sklepie jest taka totalna cisza, że jak nie ma klientów i klienci ze sobą, klienci ze sobą nie rozmawiają, to nie ma tutaj żadnej muzyczki, jest trochę creepy. Nawet wzięliśmy koszyk, bo stwierdziliśmy, że będziemy robić wielkie zakupy.
Patrzcie, jaki przepiękny zestaw, jakiś szywacz, rozszywacz, dziurkacz. O Jezus Maria, Martyna.
dwieście złotych.
Nawet się nie zmieści. Ale dupcia.
Serio? Kupisz mi to?
No jak ty płacisz, to tak.
Nie.
<laughs> Za trzydzieści pięć złotych. To są jeszcze takie pojedyncze. Właśnie dziurkacz w domu w sumie mam, rozszywacz też mam. Nie mam zszywacza. Miałam, ale jest mojego taty. Jak będę się przeprowadzała, to muszę kupić.
sto dwadzieścia pięć. sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia. Tamten ładniejszy lama.
No to lama.
I co znalazłaś, Martyna? Stwierdziłaś, że chcesz mieć pastelowe rzeczy?
Tak, i wzięłam sobie takie ołówki, takie te.
Ładnie, pasuje do siebie.
Długopis.
Fajne, fajne. A ja? Moi drodzy, znalazłam maseczki. Takie ładne. Stwierdziłam, biorę.
Fajne, ładne.
Wzięłam taki mini zszywacz.
I my mamy jakieś to.
Wzięłam koszyk sklepowy. Nie wnikamy, mam fajny pomysł.
Wymieniam sobie kolory.
O, te są idealne, bo Martyna chciała kolory skóry, bo lubi rysować, a właśnie brakowało jej takich odcieni mazaków.
No. A tu były takie i właśnie tu były tylko te.
No tamte lepsze zdecydowanie. Te fajne zakreślacze, takie mini, urocze.
Ja mam.
Sporo jest tych rzeczy tutaj szkolnych, bo cała ta strona, ta strona jeszcze są zeszyty. Tutaj jeszcze teraz oglądamy naklejki. Proszę.
Ale za twoje pieniądze. To tanie jest.
Widzisz? A tyle rzeczy. Można na przykład walnąć waszą siostrę, jak was wkurza. Fajne, praktyczne.
Praktyczne.
Lecimy.
To lepsze, to ładniejsze.
Wymianka startuje. Nara.
Ips.
Siema.
Boże.
Martyny raj, czyli włóczkowanie, czy jak to się tam, szydełkowanie.
Ale patrz, ale to jest tylko które.
Okaże się, że to nie będzie back to school. No na razie mamy takie rzeczy w koszyku, także lecimy po więcej. Tu jest bardzo dużo kalendarzy i jakichś takich planerów w fajnych cenach. Mi się na przykład bardzo spodobało to za piętnaście złotych. Taki weekly plan, żeby wszystko sobie porozpisywać, co trzeba zrobić danego dnia. Dalej do zrobienia, to do. No i ostatnie to notatki. I Martyna w ogóle myślała, żeby sobie kupić bullet journal. Ja kiedyś robiłam bullet journal. W zasadzie zapisałam trzy takie książeczki bullet journal, a tutaj jest bardzo dużo tego. Od takich zwykłych po jakieś takie bardziej wydziwiałe. Musisz sobie popatrzeć, które mają kropki, bo w kropkach chyba bynajmniej mi było najwygodniej. Ten jest śliczny. Bo! Kurde, myślałam, że to przestraszę.
Boże.
Witajcie widzowie w tym pięknym dniu. Dzisiaj jest kolejny dzień i idziemy na...
Watermelon sugar.
Na co?
Back to school.
Zakupy szkolne. Ostatnio byliśmy w Teddy. Dzisiaj w sumie mamy najwięcej planów, bo partner premium, po drugie Auchan.
Poszłam.
Może jeszcze zahaczymy o Biedronkę, ewentualnie o Empika. Lecimy!
Moja stylization, pokaż. Czekaj, ja muszę sobie pokazać.
Pięknie wyglądasz. A patrzcie w ogóle jak wyglądam. Mamy kankeny tutaj, proszę bardzo.
I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night.
Back to school! I lecimy na rowerkach. Fitnessiary. Dzisiaj jest strasznie gorąco, ale planujemy zahaczyć w sumie o trzy sklepy. Jakie sklepy?
Jesteśmy już pod jednym.
Właśnie.
Nawet partner premium.
Zawsze co roku przychodził do tego sklepu, bo to jest naprawdę bardzo duży wybór i nawet spoko cenki. Szukamy teraz. Paula, Paula, patrz, Patrzcie. Podobny do Promisia, tylko inny kolor.
No to jest ta sama rasa przecież co Franek.
A ty, Martyna, ile zeszytów musisz kupić? Teraz chyba dużo, bo idziesz do szóstej klasy, nie?
Nie, nie, nie mam żadnego nowego, nowego przedmiotu. Dwa zeszyty na pewno sobie zostawiam i piszę w nich dalej, bo to są takie duże zeszyty. Na przykład do kształcenia słuchu i do geografii.
Martyna chodzi do szkoły muzycznej, dlatego ma bardzo dużo takich przedmiotów, które w normalnej szkole nie są raczej obecne i znane, na przykład takie jak lub, lub, lub rytmika jeszcze chyba.
Kształcenie słuchu, audycje muzyczne, chór. Instrument. Nie, nie, i rytmikę nie mam już.
Nie masz rytmiki?
Ale instrument jeszcze mam.
A, no dobra, no ale... I to dwa nawet. Patrz, jakie ładne karteczki, samoprzylepne!
Patrz!
No, patrz na to, tutaj masz kilka takich urocze.
Bo ja w tym roku sobie postanowiłam, że będę robić wszystko na pastelowo i, i ewentualnie rose gold.
No, ja zawsze co roku pamiętam, że jak wybieram sobie szkolną wyprawkę, to chciałam, żeby ta szkolna wyprawka do siebie pasowała, żeby zeszyty były podobne, żeby wszystkie jakieś ozdoby, mazaki.
A właśnie, jeszcze się będę zastanawiać nad tym zeszytem, bo on nie jest pastelowy, więc...
No ale możesz mieć jeden, no, wybieraj. Chcesz karteczki, coś ten, mordeczko.
Nie ma pastelowych.
Patrzcie, jakie fajne spinacze. Które bierzesz?
Proszę mnie też nie ma tych cen. Yy, no fioletowe.
Fioletowe? Podejdziemy i zobaczymy, bo tam jest chyba taki pikacz z cenami.
Ale to je kosztuje cztery osiemdziesiąt.
Aha, <laughs> tak też można sobie odkleić. Najlepsze linijki na świecie, co roku je biorę. Chociaż w sumie na studiach mi się pewnie linijka jakoś bardzo nie przyda, zwłaszcza że idę bardziej na humanistyczny kierunek.
Patrz na to.
No, gigantyczna. Ja chyba wezmę, bo w sumie mało miejsca zajmuje. Tylko pytanie teraz, jaki kolor. Rok temu miałam zielony, a chyba teraz wezmę fiolet. Przecież ten też jest ładny.
Ja też biorę fiolet. O Jezu.
Wszystko ci leci.
Dopiero co ją podniosłam.
Siary, wii! Klej, o Boże! A i w ogóle jakiś zestaw. Korektor z dinozaurem i klej z koteczkiem, ale jakie słodkie. Tu jest cały dział z ołówkami, sporo tego. I Martyna z gumką, która jest w dotyku jak ciastolina. Pokaż, jakie zeszyty wybrałaś do tej pory.
Nie, to nie mam. To jest polski, matematyka, angielski.
Ładnie, ładnie. Zobaczcie w ogóle, jaka fajna seria. Teraz będą ci wszystkie zeszyty pasować do siebie, co nie?
Tak.
I tutaj są rzeczy, które do tej pory znalazłyśmy. Jakieś jeszcze ołówki, taśmy, spinacze. Martyna jeszcze szuka jakiś fajny z tej serii. A zobacz, czy tutaj nie ma w tych folijkach. Przecież możesz to rozpakować. Albo tam jeszcze są jakieś z listkami. Kompletnie nie wiem, jakie będę miała przedmioty na tych studiach, bo dostałam się na dziennikarstwo. W zasadzie dostałam się do kilku miast, ale, ale nieważne, na razie wam tego nie zdradzam. Tak czy siak postanowiłam, że na studiach nie będę już miała zeszytów, tylko będę wszystko sobie trzymała właśnie w takich segregatorach, ewentualnie w takich segregatorach, więc teraz czegoś takiego szukam, ale nie wiem, ile w ogóle mam tego wziąć. Też nie wiem, ile będę miała przedmiotów. Nawet nie wiem, jakie one będą, czy będę w ogóle potrzebowała takich segregatorów, czy jednak w ogóle nie będę tego potrzebowała. To jest problem. Jak miałam maturę, to najlepiej mi się trzymało właśnie w takich teczkach, różne materiały, karty i tak dalej, ale nie wiem, czy to nie będzie za mało jak na studia, ale no sama nie wiem. <laughs> Myślę, że całkiem mogą się też sprawdzić takie po prostu, że wiecie, tutaj sobie chowam kartki. Fajnie to może wyglądać. Update, co znalazłaś?
Patrzyłam, nie ma żadnych takich zeszytów do re religii, więc to będzie ten zeszyt do religii.
Zaraz poszukamy, jeszcze w Auchan przecież, czy nie idziemy już do Auchan? Szczerze nie chce mi się.
Nie też.
<laughs>
Albo ten, nie, nie wiem w sumie, który do biologii lepszy.
A zeszyt do nut musisz mieć, czy nie?
Mam, mam z tamtej klasy, taki duży, ogromny.
Dobra.
Który lepszy?
Um, zielony chyba.
Dobra, ale tak biorę dwa.
<laughs> To po co się pytałem?
You're no hero, so don't act like it. And please don't treat me like I'm your sidekick. Cause I watch T V, I see how life is, and it's not easy. But still I'm right here, screaming I'm good, I'm good, I'm good, I'm Yeah. My nigga, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good.
Drama.
You're no hero, so don't act like it.
Wcale was tu nie widziałam. Wcale was tu nie położyłam jakieś trzy minuty temu.
The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond.
Teraz pora na Auchan. Idziemy.
O, siłą.
Czekaj, samochód, dziecko drogie.
Widzowie, jak coś, to nam się już nie chce tutaj być w tym. E.
Bo jesteśmy w Auchan i powiem wam, że jakie tłumy są. A wcale nie ma tutaj co oglądać. W sensie jakby wydaje mi się, że znajdziecie ładniejsze rzeczy w jakimś Tedim, Pepco, w Empiku. No tutaj są takie przebrane już bardzo.
My, ale ten, bo my będziemy...
A też na ostatnią chwilę kupujemy, więc
Bo my będziemy jeszcze szły teraz do Pepco, bo Pepco jest tutaj w sklepach, gdzie jest Auchan.
po śniadaniówki.
A patrzcie, co kupiłam, kupuję, widzowie.
No, back to school, arbuz z miętą, soczek. Mm. A ja, moi drodzy, ja biorę aloes, w sensie jak to się nazywa?
Aloe vera.
A tutaj sushi. Jedyna rzecz, która mi się tak spodobała, takie washi tape, takie tasiemki.
Mi wpadło w oko i ci pokazałam.
No, dobra, cicho, ale ładne są.
Chinese is easy. He, she, see, she, see, she.
Przyszłyśmy do sklepu zoologicznego, żeby kupić coś dla Promiego. To jest jedno z moich zwierząt. Jak widać, bardzo nietypowy, nietypowy gatunek.
Agresywny.
Nawet czasami zdarzy jej się gadać. Dobra, jednak cofamy słowa, że w Auchan nic nie ma. Znalazłyśmy takie piękne rzeczy. Możesz pokazać, co, jak w środku to wygląda.
Dobra, dobra, to jest, uwaga, śniadaniówka. Jest szczelna, więc to jest super.
Bardzo szczelna.
Taka ten, przegródka
Jeszcze tutaj na górze jest jedna.
z sztućcami.
Sztućcami. Słuchajcie, to nie wszystko, to jest tylko jedna część.
A my mamy jeszcze drugą część.
Drugą. Ja też się zaopatrzyłam. Nie wiem, czy mi się to przyda, ale mam nadzieję.
I druga część to jest na jogurcik lub na jakieś co nieco. <laughs> I tutaj mamy też opakowanie na sosik.
Na przykład do sałatki lub do jakiegoś musli. Kosztuje nas to jakieś czterdzieści pięć złotych, tak, ale no, chociaż nas może zmotywuje, żeby zdrowiej jeść.
Ale się opłaca.
Niekoniecznie jakieś ze sklepiku.
Tak, i żeby w ogóle, i w ogóle, żeby jeść w szkole, bo ja nie jadłam nigdy śniadani w szkole.
No, bo ja też, ja zawsze o tym zapominam. A tu jak, jak masz takie ładne opakowanie, to aż się przyjemnie je.
Ja też. A potem po wakac- a potem po wakacjach wyciągam tego.
O fuj, ja tak miałam w podstawówce.
W ogóle ja piłam, osta- ostatnio nalałam Liptona do takiego kubka z Natural Mojo.
To straszne.
Włożyłam tam cytryny.
A tam jakiś, jakaś pleśń była.
Wypi- wypijam to całe, co nie? A dzisiaj patrzę ten kubek, o, sobie naleję znowu. Otwieram, a tam cytryna spleśniała cała.
O fuj.
Włochata, szara.
Nawet włochata była z takim kotkiem.
Pokażę ci w domu. Ja otworzyłam, tak śmierdziało potem w domu.
Po prostu nasz humor to jest coś niezłego. Nikt go nie zrozumie, dosłownie.
Nie mam...
Mama się załamała, jak się dowiedziała, że kupiłyśmy śniadaniówki za czterdzieści złotych.
A, jeszcze sok arbuzowy z miętą.
Ja nie mogę, Martyna, to jest back to school.
Ale dobra, teraz serio bardzo cool.
No.
Zeszyty.
Wow! Moi drodzy, już zobaczycie w haulu zakupowym Back to
Magni.
Ale
O Jezu.
School.
najlepsze są te, ten sok arbuzowy i te kanapeczniki. Po co nam takie wielkie kanapeczniki?
No bo mamo, ja będę w innym mieście i Martyna będzie w innym mieście, dlatego nie mogłyśmy wziąć jednej, dlatego ja wzięłam swoje.
Paulina, na studia będziesz kanapki brała?
No nie, ja będę brała sałatki i jedzenie.
Proszę cię.
Będę zdrowo się odżywiać, mamo.
Paulina, będziesz przerzucała to z miejsca na miejsce.
To jest taka opcja, ale najwyżej Patryk będzie miał do pracy.
Patryk takiego wielkiego czegoś nie będzie nosił, poza tym kto mu będzie robił, kto mu
Nie jest wielkie.
Małe!
będzie robił śniadania w tym?
To nie
Sam sobie będzie robił.
O, już to widzę.
Mamo!
To dopiero były.
A jak ty jednej sałateczki malutkiej nie zjesz, to ile tam musisz tego upchać?
Zjem.
Martyna będzie fitnessiarą od tego roku.
Bo ja nie będę rano jadła i zjem tylko ten drugie.
Będziesz w tym okrągłym pojemniczku je nosiła.
Jogurty, budynie, owoce.
A co powiedziałaś? Że co? Co powiedziałaś jeszcze wcześniej?
Budynie.
Jakie budynie?
No budyń sobie zrobię i wleję do tego.
Ja nie mogę.
A, ale mama ci hejtuje.
A ty co się śmiejesz? A co będziesz w tym okrągłym pojemniku nosiła?
Sałatki.
A w okrągłym pojemniczku?
No takie ładne, albo nie wiem, przypomniał mi się, co Martyna powiedziała. Zaprezentuję, że uwaga, tu będą zagotowane parówki, a tu będzie ketchup.
Nie!
Ale to fajnie takie podkładać parówki.
Ale nie!
To nie jest głupi pomysł. Ciepłe parówki i do tego ketchup, albo kabanosy.
O, ej, kabanosy by było super, ja uwielbiam kabanosy. No.
Albo sos.
To już nawet nie jest śmieszne.
Ale to nie jest, to, to jest właśnie nieśmieszne.
<laughs> Testujemy możliwość śniadaniówki.